Praga, nazywana Złotym Miastem lub Miastem Tysiąca Kościelnych Wież, jest pełną uroku stolicą Czech, posiadającą wielowiekową tradycję. Swoje piękno zawdzięcza usytuowaniu nad Wełtawą w kotlinie otoczonej łagodnymi wzgórzami. Miejsce to było zaludnione już w epoce kamiennej. Przed ponad dwoma tysiącami lat osiedlili się tutaj Celtowie, po nich plemiona germańskie, a pierwsi Słowianie, przodkowie obecnych Czechów, przybyli nad Wełtawę w piątym lub szóstym wieku. W drugiej połowie dziewiątego wieku na lewym brzegu Wełtawy powstał pierwszy zamek Hrad, siedziba dynastii Przemyślidów o mitycznych korzeniach, która panowała do połowy średniowiecza. Według legendy miejsce to wybrała księżna Libusza w proroczym śnie o złotym mieście, które musi odnaleźć. Libusza poślubiła prostego oracza Przemysła, dając początek nowej dynastii. Pięknym zabytkiem Starego Miasta jest Brama Prochowa, powstała pod koniec trzynastego wieku. Początkowo pełniła ona funkcje obronne, a z czasem reprezentacyjne. Pierwotnie Brama Prochowa łączyła się z pałacem zwanym Królewskim Dworem, zrujnowanym na początku dwudziestego wieku, na miejscu którego w latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset jedenastego zbudowano imponujący dom miejski w stylu Art Nouveau. Stanowi on centrum kulturalne z salami wystawowymi. Na uwagę zasługuje sala Smetany oraz stylowa modernistyczna kawiarnia na pierwszym piętrze. Brama Prochowa jest początkiem królewskiego szlaku, drogi koronacyjnej czeskich królów i królowych wiodącej przez miasto, łączącej Pałac Królewski z Zamkiem Hradczańskim po drugiej stronie rzeki. Powozy królewskie przejeżdżały przez słynny most Karola do katedry Świętego Wita na zamku, gdzie odbywała się koronacja. Symbolicznym sercem Nowej Pragi jest Plac Wacława o imponujących rozmiarach, przypomina Pola Elizejskie w Paryżu. Na szczycie placu wznosi się pomnik dobrego króla Świętego Wacława na rumaku. U jego stóp stoją posągi innych świętych patronów narodu czeskiego. Przy końcu placu znajduje się prestiżowy gmach Muzeum Narodowego, powstały pod koniec dziewiętnastego wieku. Hradczany to okręg zamkowy. Na jego terenie znajduje się zaskakujący rozmiarem Zamek Praski, który był siedzibą Habsburgów. Obecnie jest on siedzibą prezydenta Republiki Czeskiej. Rozciąga się stąd widok na Dolne Miasto. Na Placu Hradczańskim o nieregularnym kształcie stoi osiemnastowieczna kolumna dziękczynna za ocalenie z morowej zarazy. Znajduje się tu także pałac arcybiskupi z rokokową fasadą. Można go zwiedzać jedynie w Wielki Czwartek. Według legendy bramy pałacu strzeże duch czarnego Brytana pojawiającego się przed północą, który odprowadza przechodniów do pobliskiego Loreto i znika w ciemności.
Wznosi się tu również katedra świętego Wita. Jej historia wiąże się ze świętym Wacławem. Pierwszy apostoł Słowian, grecki kaznodzieja Metody, około osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku ochrzcił księcia Bożywoja i jego żonę Ludmiłę, która jest patronką Czech. Jej wnuk, książę Wacław, zaczął rządzić w dziesiątym wieku. Wzniósł on kościół pod wezwaniem świętego Wita oraz praski zamek. Był on człowiekiem wielkiej wiary. Zginął w zasadzce, gdy udawał się na mszę świętą, w wyniku intrygi uknutej przez młodszego brata Bolesława, który później panował przez około pół wieku. Święty Wacław jest patronem Czech. Został pochowany w grobowcu gotyckiej kaplicy w romańskiej rotundzie katedry. Ściany katedry zdobią szlachetne kamienie, złocenia i liczne freski przedstawiające sceny z życia świętego Wacława. Znajdują się tu również relikwie świętego Wojciecha. Obecny kształt katedra zaczęła przybierać w tysiąc trzysta czterdziestym czwartym roku, gdy Praga stała się arcybiskupstwem. Na wygląd katedry miał wpływ Karol czwarty, który jest pochowany w krypcie w pobliżu kaplicy świętego Wacława. Wejście do katedry nazywane jest Złotą Bramą. W głównym wejściu znajduje się kaplica z witrażami Alfonsa Muchy. Katedra jest skarbcem i nekropolią kryjącą prochy osób zasłużonych dla Czeskiej Republiki. W dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku miasto stało się siedzibą biskupstwa, gdy na wzgórzu wzniesiono klasztor świętego Jerzego. Złota Uliczka to bajkowe domki wzniesione jeszcze w szesnastym wieku, początkowo zamieszkiwane przez broniących zamku łuczników, a potem rękodzielników, na przykład złotników, a nawet alchemików. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku mieszkał tu pod numerem dwudziestym drugim Franz Kafka z siostrą. Obecnie w odnowionych kamieniczkach można kupić pamiątki.